Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj TBR na redathon, który przygotowała panna Sasna, czyli Agnieszka. Jest to TBR, który stworzyłam specjalnie pod te kategorie, które stworzyła panna Sasna, ponieważ stwierdziłam, że w sumie TBR-y są spoko, lubię je nagrywać, więc dlaczego by nie? Mam 7 różnych kategorii, do których postarałam się mniej więcej przypisać pewne książki. Nie jestem pewna, czy niektóre z nich mogą się wpasować do tych kategorii, ale wydaje mi się, że takie wątki tam istnieją i trochę naciąganie mogę je po prostu do tego przypisać. Pierwsza kategoria to książka z młodym bohaterem. I ja tutaj wybrałam moją nową miłość, czyli Keeper of the Lost Cities Exile, to jest drugi tom. Pierwszy tom czytałam na początku listopada i stwierdziłam, że muszę zamówić sobie kolejne tomy. Chciałam hardbacki, natomiast one były tak drogie, że stwierdziłam, że jednak zostanę przy tych paperbackach, mimo że one są tragicznie wydane, bo papier w środku jest jak papier toaletowy, jest po prostu tak szary. Natomiast no jakby nie ma to większego sensu przepłacać aż tyle, bo jednak te hardbacki kosztują około 500 zł za 5 części, a tych części będzie 10. Więc po prostu zamówiłam sobie te paperbacki i one przyszły do mnie wczoraj, czyli jakby to widzicie, to tydzień wcześniej, więc może do tego czasu już skończę czytać tę książkę, ale jeżeli chodzi o to, o czym właściwie jest ta seria, to naszą główną bohaterką jest Sofia. Sofia jest dziewczynką, która trochę nie pasuje do świata ludzi, natomiast ona nigdy o tym tak nie myśli w ten sposób. Natomiast pewnego dnia okazuje się, że faktycznie nie pasuje do świata ludzi, bo jest po prostu elfem. W pierwszym tomie Sofia trafia do szkoły, do Foxfire, w której to jest trochę Hogwart, dlatego że ta książka jest bardzo porównywana do Harry'ego Pottera, natomiast trafia do tej szkoły i zaczyna jakby uczyć się umiejętności, które będą jej potrzebne, ponieważ okazuje się, że Sofia jest niezwykle uzdolniona, bo każda osoba w tym świecie ma taką jedną swoją możliwość, natomiast okazuje się, że Sofia ma ich więcej. Więc jest to naprawdę przyjemna historia, książki, w ogóle bardzo podoba mi się ten koncept. Pierwszy tom jest wydany po polsku, natomiast ja tego tomu w ogóle ani nie widziałam, ani nie czytałam. Czytałam tą angielską edycję. Jestem bardzo szczęśliwa, że decydujecie się to czytać, bo to jest naprawdę świetne. To się bardzo szybko czyta, mimo że no nie jest to najcieńsze, ale czyta się to szybko, bardzo przyjemnie i ja polecam, także na pewno będę chciała przeczytać jak najwięcej tych tomów w najbliższym czasie. Druga kategoria to książka o miłości. I ja do tej kategorii wybrałam jeszcze jeden dzień w grudniu. Jest to książka, która leży na mojej półce od lutego, od czasu jak kupiłam Słowika, ale stwierdziłam, że ja chcę tę książkę przeczytać w momencie, w którym będzie grudzień. No i nadchodzi wielkimi krokami grudzień i będę chciała to przeczytać. W sumie to nie pamiętam za bardzo, o co chodzi w tej książce, więc Wam przeczytam po prostu z tyłu. Co jest napisane? Czarujący literacki debiut o wartkiej akcji postaci Laurie i Jacka, ich gafy i zabawne nieporozumienia oraz kapitalne dialogi sprawiają, że od książki nie można się oderwać. Laurie nie wierzy w miłość od pierwszego wejrzenia do chwili, gdy zakochuje się w chłopaku, którego pewnego grudniowego dnia widzi na przystanku przez szyby zatłoczonego autobusu.
Wymieniają się spojrzeniem i Laurie nie umie przestać myśleć o nieznajomym. Odnalezienie go to jedno z noworocznych postanowień. Po roku nieśmiałych poszukiwań znowu się spotykają na świątecznym przyjęciu u najlepszej przyjaciółki Laurie. Sara przedstawia go jako miłość swojego życia. W momencie, w którym zaczęłam czytać Wam ten opis z tyłu, zdałam sobie sprawę, że ja tą książkę widziałam po angielsku i chciałam ją bardzo przeczytać, więc tym bardziej jestem chętna, żeby przeczytać jeszcze jeden dzień w grudniu. Tak jak Wam mówię, nic nie wiem o tej książce, kupiłam ją dlatego, że ona chyba była na tym stoliku w świecie książki minus 50% na drugą książkę, a kupowałam Słowika albo kupowałam coś innego i tak czy inaczej po prostu chciałam sobie coś dobrać, żeby była tańsza cena. Takie życie książkoholika. Także kupiłam, chcę przeczytać, wydaje mi się, że to będzie szybka lektura i mam nadzieję, że mi się spodoba. Kolejna kategoria to książka z motywem zimy i w sumie to nie wiem, czy tutaj jest motyw zimy, natomiast wydaje mi się, że Zimowy Ogród sugeruje, że tutaj coś będzie o zimie. To jest książka Kristin Hannah, która została wznowiona, ponieważ to nie jest jakby nowa premiera czy coś w tym stylu, bo ta książka 2014. Tak, w 2014 roku została wydana ta książka, natomiast teraz Świat Książki zrobił wznowienie po prostu książek Kristin Hannah, dlatego mamy też Wielką Samotność Słowika i to. Mam nadzieję, że kolejne książki autorki również będą wydane w tej nowej oprawie. I mamy tutaj historię chyba dwóch sióstr, Meredith i Niny, które są tak różne, jak tylko różne mogą być siostry. Jedna zajmuje się dziećmi i rodzinną firmą, druga jest słynną fotoreporterką. Kiedy ich ukochany ojciec zapada na ciężką chorobę, trwają przy nim razem z zimą pozbawioną uczuć matką. Zimną. <laughs> Nie zimą, zimną. Nie mam okularów i średnio widzę. No tak czy inaczej, kolejny raz mamy tutaj historię rodzinną, w której dzieją się jakieś tragedie, więc mam nadzieję, że znowu nie będzie płaczu, tak jak w przypadku Słowika i Wielkiej Samotności, chociaż z drugiej strony byłby to dobry przykład na to, że Kristin Hannah dobrze pisze książki, bo skoro trzecia książka by sprawiła, że przy niej nad nią płacze, no to faktycznie coś by to nam sugerowało. Ja tę książkę kupiłam po tym, jak przeczytałam Wielką Samotność, bo stwierdziłam, że w sumie to już teraz będę czytała każdą książkę Kristin Hannah, a nie tak długo czekała, jak to miało miejsce przy czytaniu Wielkiej Samotności, bo minęło pół roku od przeczytania Słowika. A także Zimowy Ogród też jest na moim TBR-ze. I jako kolejną książkę wybrałam książkę, w której w sumie nie wiem, czy jest coś z tej kategorii, bo kategoria brzmi książka ze złamanym sercem lub skomplikowaną miłością. Ja wybrałam tutaj Serpent and Dove, ale wiem, że tutaj jest wątek romantyczny i mam nadzieję, że on będzie miał coś z tego, bo tak trochę na siłę wciskam tę książkę, dlatego że chcę ją tutaj pokazać, chcę sobie jakby obiecać, że przeczytam tę książkę jeszcze w tym roku, czyli w grudniu. To jest książka, którą bardzo poleca My Books My Life, czyli Sylwia, i którą czytała również Panna Fox i Zuza Kulturalna Szafa.
Ja jestem trochę za nimi, ale również bardzo chcę przeczytać tę książkę. W szczególności, że wiem, że ona nie należy do najkrótszych, bo ona ma 500 stron prawie, a dziewczyny ją przeczytały bardzo szybko. Więc mam nadzieję, że ona również mi się spodoba w tym samym stopniu, co spodobała się dziewczynom. No i nie mogę się doczekać. Dalej mamy książkę ulubionego autora. <laughs> Trzeci raz, chyba trzeci raz, pokazuję tę książkę w formie obietnicy sobie, że przeczytam ją jeszcze w tym roku. I powiedziałam, że nie wiem, czy ją przeczytam w listopadzie, ale na pewno przeczytam w grudniu, więc teraz powtarzam. Mam nadzieję, że skończę czytać to w grudniu. Teraz zaczynam się zastanawiać, czy jest sens zaczynać tę książkę od początku, skoro pamiętam tam mniej więcej, co się dzieje na początku i nie zacząć jej czytać od tej 500 strony, na której poprzestałam te 3 lata temu, bo po prostu boję się, że nie będzie mi się chciało. Tutaj na stronach jest naprawdę mało światła i te literki no, są małe, więc boję się, że się tym zniechęcę. Chociaż, no zobaczymy. To chcę skończyć, w szczególności, że byłam na Doktorze Śnie w kinie i bardzo mi się podobało i teraz mam taki vibe Stephena Kinga, <laughs> więc chciałabym coś przeczytać, a mam jeszcze Miasteczko Salem, ale stwierdziłam, że chyba jednak wolę najpierw to przeczytać, bo to jest taki klasyk, którego ja jeszcze nie skończyłam i trochę mi wstyd. Także to będę czytała to, czyli to. Dalej mamy książkę z brytyjskim akcentem i u mnie będzie to Harry Potter and the Philosopher's Stone, czyli Harry Potter i kamień filozoficzny. Pewnie zastanawiacie się, co to jest za wydanie. To jest wydanie kolekcjonerskie, natomiast ja nie wiem, gdzie ono było kupione, nie wiem, ile kosztowało, nie wiem za bardzo nic, dlatego że to był mój prezent urodzinowy. I stwierdziłam, że te książki są tak przepięknie wydane, że chcę je przeczytać jeszcze raz, tym razem po angielsku. Ja Harry'ego Pottera czytałam trzykrotnie, to będzie mój czwarty raz czytając tę książkę i mam nadzieję, że spodoba mi się równie mocno po angielsku, tak jak podobała mi się po polsku. Jeżeli chodzi o to, jak wygląda ta książka pod obwolutą, to jest po prostu czarna. Jakby tutaj największą robotę robi ta obwoluta, która jest przeznaczona dla dorosłych. Znaczy tak mi powiedział chłopak, że to jest to wydanie kolekcjonerskie dla dorosłych. Wklejka również jest taka malowana, malownicza. Także Harry Potter, moja wielka miłość, książka, którą kocham całym sercem, a dodatkowo dziewczyny, czyli Sylwia i Słomka, będą prowadziły maraton czytania, oglądania Harry'ego Pottera w grudniu, więc to idealnie się w to wpasuje. Nie wiem, czy przeczytam wszystkie tomy, bo jak widzicie, jeszcze nie widzicie, ale <laughs> będą tutaj pokazane 3 serie, które chcę przeczytać, więc nie wiem, czy skończę Harry'ego Pottera w całości, ale na pewno ten pierwszy tom po angielsku chciałabym przeczytać. W szczególności, że ja już go kiedyś zaczęłam po angielsku, ale to był raptem jeden rozdział. I już ostatnia kategoria to książka z motywem podróży. I tutaj troszkę <laughs> oszukałam system, ponieważ do tej kategorii wybrałam opowieści z Narni.
I jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to pewnie wiecie, że Neil Gaiman zaspoilerował mi zakończenie wszystkich tomów opowieści z Narni, co mnie niezwykle zdenerwowało, bo uważam, że takich rzeczy się nie powinno robić, a jeżeli by się już robiło, to jakaś informacja na początku rozdziału, czy coś w tym stylu. Wiecie, ja opowieści z Narni czytałam co rok jedną część i jakby pomyślałam, że 7 lat będę sobie co rok coś czytała, a teraz to sprawiło, że chcę to przeczytać na raz. Chcę przeczytać wszystkie tomy, chcę skończyć to, zobaczyć, czy faktycznie tak to się kończy i dlaczego tak to się kończy. Ja opowieści z Narni czytałam w podstawówce w czwartej klasie, ja po raz pierwszy. Czytałam właśnie w podstawówce chyba w czwartej klasie, kiedy to była lektura obowiązkowa. Nie wiem, czy to dalej jest lekturą obowiązkową. Jak ja się uczyłam, to to była lektura obowiązkowa. I pamiętam, że mi się podobało, łącznie z tym, że ja bardzo lubię film. I pierwszą i drugą część widziałam. Nie pamiętam, czy ta trzecia faktycznie istnieje, czy nie, ale jeżeli istnieje, to jej nie widziałam. Natomiast opowieści z Narni to jest taki bardzo dziecinny, nie, może nie dziecinny, dziecięcy klasyk, który chciałabym jednak zakończyć. No i jakby <laughs> Neil Gaiman tym spoilerem stracił wiele w moich oczach. Co prawda rozdział się... Aha, może warto wspomnieć, żebyście wy tego nie przeczytali. Mówię tutaj o książce Rzeczy ulotne i o rozdziale Problem Zuzanny. Ja nie wiedziałam, że tam będzie jakby chodziło o Zuzannę z opowieści z Narni, a wydaje mi się, że no nie, no to <laughs> jakby takie rzeczy się powinno naprawdę pisać. Z drugiej strony Neil Gaiman sprawił, że będę chciała wreszcie skończyć wszystkie opowieści z Narni. Także no, zresztą to jest bardzo krótkie, bo ma 180 stron, a ja ostatnio zaczęłam pracę, która wiąże się z czytaniem i nie będę Wam mogła mówić o wszystkich książkach, które czytam. Także chciałabym jakby trochę to nadgonić i żeby Wam pokazać więcej książek, więc myślę, że jak przeczytam opowieści z Narni, to może też Was zachęcę do przeczytania tej serii, bo mam wrażenie, że wszyscy wiedzą, o czym są opowieści z Narni, ale tylko i wyłącznie zasługując to filmowi. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Możecie mi napisać w komentarzach, jakie książki Wy chcecie przeczytać w grudniu. Ja bardzo chętnie sobie poczytam te komentarze. A teraz dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!